Metrów Damiana Galei. Kolejna bramka tego zawodnika, piąta bramka w tym turnieju i wszystko wskazuje na to, że zostanie e, najlepszym strzelcem tej zabawy piłkarskiej w katowickim Spodku.
Piąta, piąta bramka tego zawodnika w tym turnieju.
Ma pięć bramek i nikt z rywali na grających teraz na parkiecie, no chyba jednak nie będzie w stanie go przegonić. Coraz mniej czasu, pięć do pięciu. Czy będzie finałowa rozgrze- dogrywka? Czy będą rzuty karne? No przypominałoby to sytuację z finałów piłkarskich Mistrzostw Świata w Stanach Zjednoczonych. No mamy tutaj takie swoje... E, tak.
Przypominałoby może, ale byłoby trochę ciekawsze, ponieważ tam rzuty karne były po spotkaniu, które zakończyło się wynikiem zero do zera. Tu mamy już pięć do pięciu, a więc dziesięć bramek.
Jesteśmy więc lepsi. Jesteśmy więc lepsi od Stanów Zjednoczonych, nie mamy więc powodów mieć kompleksu, jesteśmy ciekawsi, tak.
Jesteśmy lepsi, ciekawsi.
I teraz przed szansą Skrzypek.
Paweł Skrzypek, Paweł Skrzypek.
Aj, aj, aj.
Przestraszył się chyba atakującego go z tyłu rywala, skoczył do góry, nie chciał narażać Achillesów, no i piłka poleciała nie tam, gdzie powinna. Poleciała za wysoko.
Łapie się za głowę, no ale chyba ma ku temu powody. Kto wie, czy ta jego bramka nie dałaby Częstochowianom dwustu milionów złotych. Zwycięstwa, zwycięzca turnieju mistrzów.
sto już mają. Chcieliby dołożyć drugie sto, a wiadomo, podwojenie sumy wywołuje wśród zawodników ogromne ambicje i Częstochowianie będą chcieli to wygrać. Na pewno.
Choć pewnie teraz o pieniądzach nie myślą. Bramka? Nie, nie zostaje uznana.
Wcześniej był
E, Wcześniej był...
któryś z kibiców dotknął piłkę, która wypadała za bandę, a więc trzeba będzie jeszcze raz rozpocząć grę z boku. Tak jest.
Nie ma bramki. Nadal pięć do pięciu.
Paweł Skrzypek. W drużynie z Częstochowa Paweł Skrzypek. W, w ruchu Chorzów Dariusz Gęsior. To chyba najaktywniejsi zawodnicy w tej fazie spotkania.
I ofiarnie. O bandę!
Właśnie Dariusz Gęsior próbował, jednak jego strzał zablokowany.
I Skrzypek. Niepotrzebnie, niepotrzebnie. Mógł oddać tutaj na lewą stronę.
I walka dwóch, dwóch najaktywniejszych. Gęsior kontra Skrzypek. Trochę Dariusz Gęsior przesadził w tej walce, pomógł sobie ręką i piłka z boku dla Częstochowian, a czas ucieka. Słyszą Państwo, kibice ruchu cały czas wierzą w sukces swoich podopiecznych.
No i ten moment teraz wyczekiwania, czarowania się. Tutaj już będzie decydować chyba jedna bramka, chyba jedna akcja, która z drużyn tą akcję wykona. Czy jednak będą grać na dogrywkę? Czy wszystko postawią na ostatnią szalę w ostatnich pięciu minutach dogrywki?
No,
Czy będą ryzykować? Ale dogrywka to jest chyba jeszcze większe ryzyko. Tam nie będzie czasu na odrobienie sytuacji.
Robert Załęski, przepraszam, Krzyśku. Bramka.
I bramka!
Bramka sześć do pięciu. Rob...
Dosyć niegroźnie wyglądająca sytuacja. Przedarł się prawą stroną, nie dynamicznie, ostry kąt.
I prawie z, prawie z zerowego kąta. Ryszard Kołodziejczyk chyba trochę w tym momencie zaspał. Bramkarz, który przez cały czas bronił wspaniale, tutaj jakby, nie wiem, pilnował krótkiego rogu tak jak powinien pilnować, natomiast zostawił piłce za dużo miejsca po swojej prawej stronie i niestety sześć do pięciu dla Rakowa. Niestety oczywiście dla Ruchu Chorzów.
A do zakończenia spotkania już mniej niż sto dwadzieścia sekund. sto dwadzieścia sekund. Mniej niż sto dwadzieścia sekund dzieli Raków Częstochowa od zwycięstwa w tym turnieju. Byłaby to niespodzianka, byłby to wielki sukces piłkarzy tego klubu. Trener, przepraszam, sędzia Stanisław Żyjewski upomina zawodników. Gra się zaostrza. Panuje jednak perfekcyjnie najlepszy sędzia dziewięćdziesiątego piątego roku w plebiscycie katowickiego sportu. Panuje nad sytuacją. Nieładnie, nieładnie teraz zachował się e, grający z numerem e, Wawrzyczak.
Nieładnie, nieładnie Witold Wawrzyczek. Trzecim Witold Wawrzyczek. Paweł Skrzypek wcelował idealnie w środek kafelka z napisem Opoczno. Mało nie rozwalił bandy, a wygląda na to, że rozwalił głowę. Niestety szkoda. Szkoda, trochę Witold Wawrzyczek w tej sytuacji przesadził. W tym momencie tłumaczy sędziemu, że nie chciał. Miejmy taką nadzieję, że nie chciał rzeczywiście.
Nie, nie chciał, wskazuje to chyba jednak na to zachowanie teraz tego zawodnika. Przeprasza e, swojego rywala, swojego kolegę przecież. E, czasami się zdarza, trochę się zapamiętał, trochę się zapędził. No ale walczą teraz o zwycięstwo. sześćdziesiąt sekund do końca. E, w ataku chorzowski Ruch.
Piotr Rowicki będzie próbował sam, będzie próbował strzelać, nie oddał do Wawrzyczka. Witold Wawrzyczek, poprzeczka.
Poprzeczka.
No tym razem Grzegorz Ceruliński miał sporo szczęścia. Miał w turnieju szczęście Marek Matuszek, jego kolega Grzegorz Ceruliński. Również ten dzień będzie można uznać jako swój szczęśliwy.
No temperatura, proszę, drodzy Państwo, w katowickim Spodku już chyba blisko stu stopni. Już osiągnęła poziom wrzenia. Wszyscy kibice stoją, nikt nie siedzi. I koniec spotkania. Zwycięzcą halowego turnieju piłki nożnej Spodek Masters Cup został chyba niespodziewanie zespół Rakowa Częstochowa.
Drugie miejsce dla Ruchu Chorzów.
A półfinalistami byli, przypomnijmy, takie firmy jak ekipa łódzkiego Widzewa i G K S-u Katowice. I oni teraz patrzą i podziwiają swoich kolegów z mniejszych ośrodków, którzy cieszą się ze zwycięstwa w tym turnieju. Dziękują teraz częstochowianie swoim kibicom, tym golasom, którzy gdzieś tam na jaskółce bardzo głośno, bardzo skutecznie okazało się dopingowali swoich ulubieńców. Ruch Chorzów pięć bramek, Raków Częstochowa sześć. Tak wygląda wynik finałowego pojedynku.
Niby jest to tylko zabawa, jest to hala, ale każde zwycięstwa się liczą, tym bardziej zwycięstwa, które przychodzą jakby nieoczekiwanie.
Ja uważam, jeżeli coś się robi, a szczególnie gra się w piłkę, to się gra po to, żeby wygrywać. Myśmy tu specjalnie się nie nastawiali w tym do tego turnieju. No to tym milsza dla mnie niespodzianka.
Właśnie, rozmawiałem z wieloma osobami przed rozpoczęciem imprezy. Większość typowała finał Widzew G K S Katowice, a tutaj niespodziewanie drugoligowy Ruch spisał się bardzo dobrze i Raków Częstochowa, na którego nikt zupełnie nie liczył. Którego z pańskich zawodników chciałby pan szczególnie wyróżnić? Wiem, że w tego typu sytuacjach trenerzy mówią wszyscy, natomiast kibice z chęcią usłyszą jedne, dwa nazwiska.
Nie, ja uważam, że nie wszyscy, bo niektórzy nie spełnili zadania.
Natomiast kilku zawodników na pewno tu się wyróżniło. Ja tu mam na uwadze na pewno Matuszek w bramce, bronił bardzo dobrze.
Drodzy Państwo, żegnamy się powoli z katowickim Spodkiem, żegnamy się z piłką nożną w hali. Nie G K S, nie Widzew Łódź, nie Górnik Zabrze, a Raków Częstochowa. Oto zwycięska drużyna w turnieju Spodek Master dziewięćdziesiąt sześć. Wyrozumowana, mądra piłka łódzkiego Widzewa przegrała z wolą walki, sercem prezentowanym przez piłkarzy chorzowskiego Ruchu, którzy niestety w finałowym pojedynku nie sprostali chyba najrówniej grającym dzisiaj piłkarzom częstochowskim. Żegnamy się więc z piłką nożną. Za tydzień o tej porze będzie piłka ręczna. Do zobaczenia za tydzień. Gratulując piłkarzom z Częstochowy, dobranoc mówią Państwu i Krzysztof Wanio.
Wojtek Jagoda.